Dzisiaj zgodnie z obietnicą przenosimy się do FIFA siedemnaście, gdzie kontynuuję karierę Arsenalem. Niestety w tym sezonie jesteśmy w Lidze Europy, ale czas na zmiany w drużynie. Legendarna wymiana, Lewy do P S G, Ibra do Arsenalu. Zlatan miał dość Paryża, co zarząd Arsenalu postanowił błyskawicznie wykorzystać. Lewy na myśl o tygodniówce wynoszącej trzysta szesnaście tysięcy euro nawet nie mrugnął. Ania miała spakowane walizki już po pierwszych plotkach w mediach. Czy Ibra będzie brakującym elementem układanki i gwarancją bramek, którą miał być Robert? Zaczynamy sezon dwa tysiące szesnaście siedemnaście. Legendarna wymiana, Lewy poszedł do P S G, Zlatan po raz pierwszy w Premier League. Uniwersa kompletnie wymieszane, ale Zlatan w końcu powrócił przed premierą F C dwadzieścia sześć. Jak widzicie, cała drużyna została tutaj przeniesiona. Overale odrobinę podrasowane. Salah osiemdziesiąt trzy, Piszczu osiemdziesiąt cztery. Też Pazdanowi dałem siedemdziesiąt osiem, choć akurat on w FIFA siedemnaście miał piękną złotą kartę, nie? Więc mocno go wzmacniać nie musiałem. Sezon zaczynamy od towarzyskiego turnieju, ale też pamiętam o tym, co mówili moi zawodnicy na końcu ostatniego sezonu. Özil chce odejść, marzą mu się Niemcy, więc zaraz oczywiście rozpoczniemy okienko transferowe. Też jeśli chodzi o transfery w innych klubach, przeprowadziłem je w największych klubach w Anglii. Wzmocniłem Manchester United, jeśli chodzi o overall, no bo Rooney na przykład był królem strzelców Premier League. Świetnie Zlatan, doskonały debiut. To dałem mu dziewięćdziesiąt oceny, bo co jak co każdy sezon Rooneya w tej karierze był wybitny. FIFA piętnaście nagrywałem jeszcze na PlayStation cztery, ale tutaj jesteśmy już na P C-cie, bo chciałem zrobić na P C-cie, bo myślałem, że będę miał więcej możliwości modowania. No niestety nie. Wtedy nie było jeszcze to aż tak mocno rozwinięte. Znaczy można było, ale nie było to tak proste, bo obecnie jest na przykład Live Editor, wtedy jeszcze go nie było. O proszę, mamy ofertę za Mesuta Özila, ładnie się to złożyło, tylko no właśnie, on chciał wrócić do Niemiec, więc... Dobra, nie będę wybrzydzał, nie? Myślę, że możemy rzucić takie siedemdziesiąt milionów, jako że mamy w miarę... Nie, nawet mniej, bo mamy dobre relacje z Juventusem, trochę ich okradłem. sześćdziesiąt cztery. Też nie będę marnował czasu, gdy pytałem się o bramkarza, nazwisko, które pojawiło się w komentarzach, <laughs> było oczywiste. Samir Handanović, który tutaj jest oceniony na osiemdziesiąt siedem, trzydzieści pięć milionów. No, słuchajcie, jak najbardziej to rozumiem, ale w tych symulacjach tak po prostu potrzebny jest dobry bramkarz, rzucamy cztery dychy. Jaram się, bo mega dobrze wspominam te lata, no nie wiem, ten stadion w tle jakoś tak. Człowiek coś czuje to widząc. Jesteśmy ciągle w tym turnieju, tutaj Slimani przechodzi do Schalke za trzydzieści jeden i pół miliona, Juve przyjmuje naszą ofertę, no powiem tak, Mesut, jeśli chodzi o karierę, praktycznie nic nie robił. No niestety nie miał wybitnych liczb, grać się dobrze też nim nie grało, nie? Tutaj Samir będzie oczekiwał podwyżki, ale mówię, bramkarz jest potrzebny, prawdopodobnie Wojtka sprzedam, ale zobaczymy. Oj, odpadamy po karnych. Plus jest taki, że w ostatnim meczu Özil strzelił gola, pożegnał się z kibicami, ale przechodzi. Mamy potwierdzenie w mediach. Tutaj Real Madryt też poległ. Jeszcze sobie tak czytam, co się dzieje. Transferowe tutaj. Bayern szuka wzmocnienia ataku i patrzą na Griezmanna. Słuchajcie, ja tak myślałem o Arjenie Robbenie, bo no to jest piłkarz, który na razie nie wraca do F C. Szkoda. A ja właśnie zatwierdziłem kontrakt z Samirem i tym samym, no niestety Wojtek Będziesz musiał... No on się nie pogodzi z rolą rezerwowego. Znaczy, nie na tym etapie kariery. Tak po prostu będę czekał na ofertę, a ja się nie mogę doczekać, by zaraz zagrać tym Zlatanem, bo on wtedy był monstrualny. Też myślę, że moglibyśmy grać tutaj cztery trzy trzy, jakbym kupił tego Pogbę. Ale Pogba i Ibra trochę bym zgapiał. Tak wygląda Premier League w tym sezonie. Niestety nie wiedziałem, kto awansował z Championship w ostatnim roku kariery, dlatego wprowadziłem tutaj M K Dons i no tak, to są wszystkie <laughs> zespoły biorące udział w tej kampanii. Jesteśmy na pierwszym miejscu, bo to jest alfabetycznie. Też popełniłem błąd w ostatnim odcinku. Champions League licencjonowana pojawiła się dopiero w FIFA dziewiętnaście. Kurde. Mamy kolejną ofertę za Gibbsa. No nie, no Gibbs wbrew pozorom jest tutaj naprawdę ważnym elementem naszej drużyny. Tak naprawdę serio, solidny S P O by się tutaj przydał, bo pozbyłem się Zila, pozbyłem się Santiago, jest jeszcze Rosicki, który no nie został przeze mnie wyrzucony, był tutaj wolnym agentem. Mamy Sona, który chciał odejść, ale ja go nie puszczę. Poszukajmy kogoś. O proszę, tutaj Bayern ściągnął Hulka, kurczę, bo to był jeden transfer, który chciałem właśnie przeprowadzić. Fajnie byłoby się nim pobawić, ale... No właśnie, tak sobie myślę, skoro Bayern ściągnął, ściągnął Hulka, nie, to czy potrzebują Robbena? Arjen Robben nie jest na sprzedaż. Szkoda, nie będę kombinował, bo jednak mamy Salaha, mamy Walcotta na zmianę, bez przesady. Powoli zbliżamy się do startu sezonu, a jeden mecz z Liverpoolem, no my w tym sezonie bierzemy udział w Lidze Europy, później wam pokażę grupę, tu oferta za Coquelin. No i powiem tak, ja, ja nie widzę tutaj planów na niego. Sprzedajemy. Mamy sto trzydzieści milionów do wydania. Tym składem wychodzimy na pierwszy mecz Premier League. Ty, gra mi zabrała ocenę Piszczkowi. Minus dwa dostał. Też zerkałem tutaj na Liverpool i prawdę mówiąc, jakoś wybitnie nie wyglądał. Gerrarda, jeśli dobrze pamiętam, przywróciłem, ale proszę, Sturridge strzela, Sanchez odpowiada. cztery do jednego, no i to jest symulacja. Kolejnym ciekawym transferem jest Icardi trafiający do Dortmundu. Cavani odrzuca ofertę transferu do Bilbao. No to jakiś czas temu z Jacobem o tym gadałem, że jakie to jest idiotyczne, że oni nie potrafią zrobić, żeby Bilbao nie sprowadzało takich ludzi, nie? Eriksen w Liverpoolu, świetny ruch. Uwielbiałem jego kartę w fucie, wybitny był. Ty, ten Parolo też był dobry w środku pola, teraz pamiętam, ale okej, mamy tutaj Alana, mamy Hamsika, no Santi Cazorla, <laughs> nie, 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 on do nas nie wraca. Ale bardzo podoba mi się perspektywa ściągnięcia Hamsika, tutaj Draxler jeszcze z potencjałem, no jego kariera niestety okazała się być kompletnym niewypałem. Jeszcze chwila. No w FIFA siedemnaście to było Leicester po wygraniu Premier League, no akurat nie tutaj, tutaj Manchester United dwa razy z rzędu mistrzem Anglii, a u siebie wygrywają. Dobra, mamy Puchar Ligi Angielskiej, Fulham na wyjeździe i cholera wygraliśmy. Belka dobrze zaczyna, oczywiście gra nie wie, że ja ciągle jestem trenerem drużyny, ale fajnie się to nagrywa na P C, to jest tak szybkie. Niestety pierwsza kontuzja, Wilshere dziewięć dni, no to nie jest żadna niespodzianka i trzeba tak po prostu kogoś ściągnąć, bo mamy dwudziestego siódmego sierpnia. Powinienem dostać więcej raportów, jeśli chodzi o środkowych pomocników ofensywnych. No James Rodriguez, ja wam powiem, byłby czymś fajnym, może uratowalibyśmy jego karierę. No ma w sobie to coś. osiemdziesiąt milionów. No i Real uważa, że jest to oferta nie do przyjęcia, chcą stu czternastu milionów.
No ja, ja, ja najbardziej to rozumiem, nie? Ale rzucę taką ładną, okrągłą stówkę. Potrzebujemy S P O, pasuje to do mojej ideologii tak po prostu. No jeśli chodzi o pieniądze, niestety trzeba się wykosztować trzysta koła, czteroletni kontrakt, premia za bramkę, kluczowy zawodnik. Podpisałem. O, Javier Pastore trafia do Manchesteru United, ładnie się wzmacniają tutaj Czerwone Diabły, a James Rodriguez akceptuje ten kontrakt, tym samym zostaje nowym zawodnikiem kanonierów. No, patrząc na wiek, uważam, że jest to kapitalny transfer tak po prostu, więc co mogę powiedzieć od razu, zaraz zadebiutuje. Wilshere kontuzjowany, Jezu, Sanchez też kontuzjowany, nie zauważyłem tego, ale okej, Walcott jest dobry w tych symulacjach, będzie dobrze. Coleman w United, no zepsuli tu trochę karierę Colemanowi, bo to w końcu Evertończyk z krwi i kości, ale cóż, takie życie, takie życie. Tutaj Verratti trafia do Realu Madryt, szybko królewscy wykorzystali pieniądze, które dostali od nas, to jeszcze takie małe, ty, to Listo do Southamptonu, proszę, się schował. Kogo sprowadza Liverpool? Roniel Lowancew? Co tu się stało? Gramy u siebie z Southampton, no co jak co, debiut Rodrigueza, Salah, Ibrahimowicz, Walcott, to musi się, ale tam Van Dijk'a jeszcze mają, ale co z tego? Ramsey dwa gole, uważajcie na siebie. Özil nie przywykł jeszcze do zwyczajów w klubie Juventus. No, cieszę się, że zarobiłem, a Salah się cieszy z gry w klubie Arsenal, no świetny transfer, zanim kapitalny sezon, tutaj też widzimy, że ładnie leci. No i jeśli chodzi o Ligę Europy, podejmujemy Saint-Étienne, więc tak, jeśli chodzi o naszą grupę, no to mamy Zagłębie Lubin. <laughs> Tak się stało, nie? Że Zagłębie tutaj się znalazło. Saint-Étienne, Grasshopper, no i Champions League tutaj wygląda poważnie, nie? Możemy tam zajrzeć. Tutaj Barcelona, City, mistrzowie Anglii, czyli United są w grupie z Juventusem, Borussią Mönchengladbach i Monaco, więc raczej sobie poradzą. Ale no niestety, nie chciałem kombinować. Nie, nie zajęliśmy wystarczająco wysokiego miejsca, no to musiała czekać mnie kara, Liga Europy, ale koniec końców to też byłby europejski puchar, choć pięknie Salah. Ale to naprawdę niesamowite, jak w każdej grze te wyjazdy są trudne. Straszna intensywność jest tutaj. Teraz West Brom, Chelsea, zaraz Zagłębie i chyba ten mecz zagram. Lecimy! Chelsea pokonane. Słuchajcie, to może być sezon, w którym wygramy Premier League. No i słuchajcie, gramy z Zagłębiem. Jeśli chodzi o poziom trudności, powiem tak, zawodowiec, bo ja nie wiem, czego się tutaj spodziewać. dwudziesta zero zero, pochmurno, ale też możemy przeprowadzić delikatną rotację, powrót Pazdana do Polski, musimy dbać o zdrowie, więc patriotyczna drużyna, Szczęsny Pazdan. Jeszcze mi tutaj Rosicki narzeka, że nie gra. No stary, masz czterdzieści pięć lat, ogarnij się, ale niech zagra zamiast Jamesa. Więc drodzy widzowie, jesteśmy w Lubinie, Liga Europy, no, stadion wypełniony po brzegi, podobno jeszcze siedemnaście tysięcy kibiców przed stadionem, oglądają na telewizorach. No i na razie brawa dla polskiej drużyny, bo są na drugim miejscu. Ciekawe kogo pyknęli, czy Grasshopper, <laughs> czy Saint-Étienne. Ładnie się to prezentuje, no tutaj już silnik Frostbite, nie? I jest i Zlatan. <laughs> W ogóle ciekawe, że tak z bliska będzie miał identyczną twarz w F C dwadzieścia sześć. A ja nie wiem czemu, kurde, tak nie widzę tutaj maksymalnej liczby F P S-ów. No nic, słuchajcie, nie mogę tego zmienić w trakcie meczu, później to dopracuję, ale no, chcecie mi powiedzieć, że gra na moim dobrym komputerze z dwa tysiące szesnastego roku nie działa? Dobra, ale jest Zlatan. Ty, on tu pie...
<laughs> Ojej, piękna, piękne zderzenie z rzeczywistością. Co to było? Ty no, Zlatan, dawaj. Ale serio, on wygląda, jakby nie miał pięciu gwiazdek sztuczek. Ibrahimowicz z dystansu i pięknie bramkarz. No nie no, na powtórkach Polaczek tutaj dobrze wyglądał, sześćdziesiąt F P S-ów, ale tak w grze mi coś tnie, przepraszam. No i to jest dobre podanie od Rosickiego, jest Salah, Salah, który powinien wyprzedzić tutaj polskich, choć to akurat nie Polak bronił, ale nieważne. Salah nie wygląda jakoś ultra szybko, jakby sprintować nie potrafił. Halo? Ponownie Rodriguez, próba Drivena, joj, oj, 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 Mohamed Salah na jeden do zera w siedemdziesiątej minucie. Niesamowita radość Egipcjanina, ale dużo pecha. Dla Zagłębia oczywiście, dla Arsenalu szczęście, no ale niestety źle sparowana piłka, Egipcjanin musiał to skończyć. Jest to jego trzeci gol w tym sezonie w Lidze Europy. Świetne podanie, Ibrahimowicz sam na sam, Zlatan, Zlatan, to powinno być dwa do... nieprawdopodobna interwencja. Piszczek, oj, kapitalne dośrodkowanie, dwa do zera, brawa dla Polaka. Bo to było naprawdę wybitne, no jest radość ze zdobywcą bramki. Świetnie to trafiło do Vidala. Ja na- mam wrażenie, że taka centra jest niemożliwa w dwudziestej piątce. Ostatni gwizdek za nami, kanonierzy poradzili sobie na wyjeździe, ale <laughs> co jest? <laughs> Trzeba docenić yy, Zagłębie Lubin za to, że pokazali klasę. Dobra, w razie czego ustawienia ogarnąłem, troszeczkę lepiej też yy, powinno to wyglądać. I tak, yy, wyjazd z M K Dons, yy, tutaj no niestety nie wzmacniałem jakoś mocno tej drużyny. I ona chyba jest na poziomie w ogóle League One, więc zaszalałem, ale proszę, tu wszystko jest możliwe. Po siedmiu kolejkach jesteśmy na miejscu trzecim. Zaskakuje mnie ta pozycja Evertonu i Tottenhamu. Liverpool, no niestety tragedia, dziesiąte miejsce, tak na nich zerkam, ale Manchester City na... Jakim cudem Manchester City nie wygrał żadnego z siedmiu meczów? Ja tam nic nie zmieniałem, nie? Oni są przepotężni, mają mocną ekipę, więc nie rozumiem, no ale hej, te kariery rządzą się swoimi prawami. Teraz mamy przerwę reprezentacyjną, ale już się skończyła, piętnastego października, no to u siebie walimy ich, myślę, spokojnie cztery do zera. Swansea, wow, nawet więcej! Zlatan się rozwalił na sześć tygodni, ja pierdzielę, no Lewy był... Nie, no Lewy też miał kontuzję w zeszłym sezonie, więc nie będę ich tak porównywał, ale okej, no z Grasshoppers to powinniśmy sobie poradzić, Zlatan się wykuruje, wiecie co? <laughs> Nie no, nie Sanogo. Son leci na napad, na skrzydełku będzie Walcott, ale dramat, bo tracimy dwóch najważniejszych. O, Sanchez powoli wraca po kontuzji, ale będziemy go oszczędzać jak coś. Ale szczerze, nawet jest to realistyczne, bo Arsenal czy to teraz, czy to w przeszłości miał często problemy z kontuzjami, no i tutaj trzeba sobie porozmawiać o tym, czy może czas zainwestować w jakiś nowy sztab, sztab medyczny, co nie, bo to aż no niemożliwe jest. Piszczek przypomina sobie, jak to się strzelało bramki za młodo i ładnie. Uh, Rodriguez nowym bohaterem. Dobra, myślę, że sobie z United tutaj zagramy, bo to może być fajny mecz, ale też nie robię takich szybkich symulacji, bo wydaje mi się, że jak symuluję każdy mecz po kolei, to jest to dokładniejsze. Tak czuję to po prostu, nie? Że te wyniki bardziej mi sprzyjają. No tutaj znów wychodzimy słabszą drużyną, ale to jest tylko Middlesbrough, nie? No i o, tylko jeden gol. Kurczę, może w tym sezonie chociaż w takim E F L Cupie byśmy coś zrobili, bo no nic, słuchajcie, ani tego Karakao, tam jakkolwiek się to nazywało, nie, no nic, po prostu nic tam nie wychodziło, ale teraz no naprawdę, ja stworzyłem przepiękną paczkę i wiecie, ja tutaj nie szalałem z transferami. Wymieniłem lewego na Ibrę, Ibra w sensie lewy w tej karierze normalnie trafił do P S G, szkoda, że nie możemy podejrzeć jego statystyk, ale może w Lidze Mistrzów, e, choć nie wiem, czy mam wgląd w Ligę Mistrzów, skoro gramy w Lidze Europy, no to niestety to, to skomplikowane dla tej gry, zawsze to było i przegrywamy z Sunderlandem, ale muszę zerknąć na statystyki naszej drużyny, bo mam wrażenie, że Salah jest przewybitny po prostu. W ogóle to jest niezwykłe, że to okno wygląda tak samo jak w piętnastce, a pewnie i tak samo jak w trzynastce. No <laughs> nie wiem, tam się nie cofamy. Salah dwadzieścia meczów, jedenaście bramek i cztery asysty, ale czemu mu ocena nie rośnie, jak mnie to wkurza w tej grze? James dostał plus jeden na po prostu pierdnął raz na boisku. Jeśli chodzi o Zlatana, to byleby nam się nie regresował, nie? I będzie dobrze, ze względu na kontuzję jest nisko, no niestety minus jeden, kontrakt będzie trzeba przedłużyć, sześć bramek, sześć asyst, no Salah nas prowadzi. Saint-Étienne nie lekceważy na ich stadionie, bo w końcu grał tam Ruffier, jeśli dobrze pamiętam, tak jest, bramkarz, który miał chyba z osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej, no i dwa do dwóch. I zgodnie z obietnicą, czas na mecz z Manchesterem United, mecz, który chce zagrać, Sanchez już też jest zdrowy, więc tak po prostu wróci do pierwszej drużyny. Jeśli chodzi o Zlatana, to chyba jeszcze... A, jednak jest jego czas, dobra, bo ja też Wojtkowi dałem, dałem trochę pograć, ale wiecie, żeby każdy był jednak zadowolony. Z Pazdanem sobie tak dobrze radziliśmy, nieźle. Może ja jestem jakiś ten, ale gdzie tu do cholery się przedłuża kontrakt? No tak, klasyk. Panie i panowie, czas na wycieczkę na Old Trafford. Premier League szesnaście siedemnaście, Manchester United kontra Arsenal. Mecz z liderami, mecz mistrzów dwukrotnych, to warto podkreślić. Wrócili na szczyt i pytanie brzmi, czy będą w stanie się na nim utrzymać, bo ja na to nie chcę pozwolić. Jest i Wayne Rooney, jeden z najważniejszych elementów tej układanki, zanim wybitne sezony ciągle trzyma tę swoją niesamowitą dyspozycję i może być naprawdę niebezpieczna boisko. O, to jeszcze <laughs> haha, Mkhitaryan, rany boskie. No to lecimy teraz już bez lagów, wszystko elegancko. To jest porąbane, jak ta gra płynnie chodzi, wszystkie te ruchy. Trochę niezrównoważone, ale chwila, chwila, czy to będzie bramka? To był spalony i okej, to wszystko wyjaśniał, bo gdyby, <laughs> słuchajcie, gdyby on był na czystej pozycji i stwierdził, że to będzie najlepsze rozwiązanie tej akcji, to byłby hit, a teraz Łukasz Piszczek podłącza się do akcji ofensywnej. Piszczek, może coś z dystansu, uwaga, nie. Ja naprawdę nie mogę się przestać zachwycać tym, jak ta gra dobrze wyglądała. No przecież naprawdę, dziewięć lat później nie ma wielkiej różnicy. Zlatan ładnie się zastawia, styl gry Enforcer. Powinien być rzut wolny, sędzia pozwala grać dalej i Henryk Mkhitaryan na skrzydle może wykorzystać. Wbiega, no właśnie nie potrafi... A, to Juan Mata! Sanchez na razie świeżo wygląda po kontuzji. James Rodriguez. Chwila zawahania się.
Ale no niestety brakuje mu tej zwinności, tak jakby i Rooney znajduje te podanie prostopadłe do Juana Maty. Juan Mata, sam na sam Mata! Nie ma! Oj, to jest kolejna akcja Mkhitaryan, świetnie Handanović. Dosyć defensywnie wyglądamy w tym spotkaniu, ale nie możemy lekceważyć mistrza. Salah, tak naprawdę jego pierwszy kontakt z piłką. Ty, ale naprawdę ja nie rozumiem, bo on ma z dziewięćdziesiąt sześć tempa tutaj, ja tego w ogóle nie widzę. Nie, nie wiem, jak się nim rozpędzić. Nagle Alexis mi tutaj teraz biega, no niezła wymienność pozycji, serio, przez te obecne gry nie jestem kompletnie do tego przyzwyczajony. Zlatan Szczuba, ładnie, <laughs> Dawid De Gea. Oj, kłopoty w polu karnym. <laughs> Leciał Zlatan, próbował, ale może, może tutaj Ibrahimowicz, niestety nie teraz. Arturo Vidal, znów Salah uruchomiony, tylko naprawdę ten Zlatan tu, oj, czysto. Oj, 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 co za bramka, to jest niepojęte, dziewięćdziesiąta minuta, a zdobywcą gola, jeśli się nie mylę, kto to? Javier Pastore, nowy nabytek Manchesteru United, który wszedł chyba tutaj z ławki. No przepraszam, dopiero osiemdziesiąta ósma minuta, Arsenal ma jeszcze czas odpowiedzieć, ale no była to ogromna niespodzianka, z pierwszej piłki rakieta z siedemnastu metrów, Samir Handanović nie miał tutaj nic do powiedzenia. No i chociaż y, Czerwone Diabły robią coś ciekawego na tym boisku, bo druga połowa ostry paździerz. Jedna z ostatnich akcji, niestety bezbłędna jest dzisiaj defensywa Manchesteru. Mam tylko nadzieję, że ostatecznie ten mecz nie przesądzi o mistrzostwie, nie? Bo wszystko jest możliwe. A teraz, o Jezus Maria Kościelny! Bezlitosne, bestialskie wejście już w ostatnich sekundach tego meczu. To było niepotrzebne. Kapitan nie może się tak zachowywać. To jest bezpośrednia czerwona kartka. Ja się boję, że to się skończy jakimś zawieszeniem. Ja oczywiście jako trener nie popieram takiego bandyctwa boiskowego. Piszczus no, ch- chyba sam nie wierzy w to, co zobaczył jeszcze raz. No Francuz bezlitośnie, to mogła być kontuzja. No i zobaczmy, dwadzieścia osiem metrów. Rooney! Koniec. Plus jest taki, że ciągle jesteśmy w pucharze E F L i West Ham u siebie. No oni, nie wiem, czy mieli tutaj jakieś ciekawe nazwiska. Adrian <laughs> Candy Carroll na napadzie, no nie. No i słuchajcie, jest problem, bo po tym ostatnim meczu to Manchester United jest na pierwszym miejscu. Nie no, Salah naprawdę jest kosmiczny. Piękny dzień dla kibiców Zagłębia, ale niestety James trafia jako pierwszy, jeszcze tam kontuzja Guldana i ostatecznie cztery zero. I zobaczmy, bo jesteśmy przed świętami, Arsenal na miejscu czwartym, to jest wybitne po prostu, naprawdę ja nie robię tego specjalnie, nie wiem, co znów Stoke robi na pierwszym, bo chyba w pierwszym odcinku też byli w miarę wysoko, jeśli chodzi o City, odbili się, są na miejscu ósmym, na dole Hull, Q P R i Southampton. Liverpool, no niestety beznadziejnie wygląda w tych symulacjach, ale no, wyjazd na Etihad. Zobaczmy, jak też ten City Manchester wygląda, skoro tak źle sobie radzili na początku. Hard Real Company, Otamendi tutaj jest czym grać, a tego Joveticza jeszcze zboostowałem, bo miał fajne statystyki w poprzednim sezonie i wygrywamy. Kapitalnie! sześć do zera z Zlatan z pierwszym hat-trickiem. trzydziestego pierwszego grudnia, Sylwester, dwunasta trzydzieści, dobra godzina, bo piłkarze mogą wygrać, a następnie celebrować zakończenie roku dwa zero. Nie no, ale chyba wreszcie ułożyłem sensownie ten Arsenal, bo panie i panowie, po raz pierwszy po pięciu odcinkach kończę epizod Na miejscu pierwszym czterdzieści cztery punkty. Jestem z tego dumny. Dwa remisy, trzy porażki. No, funkcjonuje ta maszyna, też mamy świetnych piłkarzy. Man United na miejscu drugim, Tottenham na trzecim, Chelsea, no w miarę okej sobie radzą, tam Diego Costa akurat ładnie im zboostowałem, City dziwi mnie na tym miejscu dziewiątym, ale okej, tak bywa. Jeśli chodzi o klasyfikację strzelców, na pierwszym miejscu Sturridge, na drugim, o, ale złamał mi się głos, na drugim miejscu jest Maynard i to jest niesamowite, bo naprawdę ja M K Dons wyjąłem z pierwszej ligi angielskiej, to jest niesamowite, że oni jakoś sobie radzą. Salah dziesięć goli, no myślę, że może tutaj lecieć po złotego buta, co mnie cieszy. Budzi się też Ibra, który ma tyle samo bramek, ile Ramsey, ale za to cztery asysty, okej, nieźle. Cesc Fabregas też cztery, czyste konta, no tutaj też nie jest źle, jeśli chodzi o jakieś inne rozgrywki. No właśnie, mogę, o, mogę sprawdzić Ligę Mistrzów, świetnie, no to najlepszym strzelcem obecnie jest Higuain, na drugim miejscu jest Traore, a gdzie ten lewy, panie i panowie, bo Ben Arfa strzela dla P S G, Pele strzela dla Legii, bo tutaj Legia jest w Lidze Mistrzów, a Lewandowski na miejscu szesnastym. No niestety tutaj gra go nie lubi. O, as-, asyst też nie ma, biedny. Podsumowując ekipę po pierwszej części sezonu, Piszczu niestety minus dwa, ale gra po prostu głupieje, nie? Bo ma trzydzieści jeden lat, to musi być gorszy, choć to był ten dziwny downgrade na początku sezonu. Reszta w miarę się trzyma. James osiemdziesiąt dziewięć, Salah dostał plus jeden, osiemdziesiąt cztery oceny, fajnie, jest szybszy. Odrobinę lepsze wykończenie, no osiemnaście goli w sumie i sześć asyst. Jeden z naszych najlepszych piłkarzy. Zlatan też się rozkręcił. Fajnie to zaczęło wyglądać, nie? Son jest zmiennikiem, bo tak po prostu nie sposób upchać wszystkich do pierwszej drużyny. Jeszcze sobie zerknę tak po prostu na ranking składu, bo to ma ręce i nogi, no Zlatan może i nie ma najwięcej goli, ale pod kątem formy jest najlepszy. James, Chiellini, Handanović, no fajne nazwiska. Cieszę się, że to się sprawdza, bo to może być pierwsza seria z kariery, która po pierwsze mi wyjdzie i po drugie, którą skończę, nie? Piąty odcinek i to nie jest odcinek ostatni. Fajne uczucie. Też się dobrze bawię, no nie wiem, uważam, że naprawdę jeśli chodzi o wakacje, to było najlepsze, co mogłem zrobić, żeby tak po prostu przejść sobie przez te stare gry. Ja teraz myślę o transferach, ale szczerze, ja uważam, że to jest ekipa kompletna. Nie w każdym okienku zimowym się kogoś kupuje. Jestem zadowolony. Jedyne, co mogę dodać, to to, że w kolejnym odcinku tak po prostu idziemy po mistrzostwo. Drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!